Ostatnio dość często przesyłacie mi zdjęcia swoich zaglonionych akwariów z prośbą o poradę. Dobrze wiem, że glony mogą być prawdziwą zmorą, bo przekonałem się o tym na początku mojej akwarystycznej drogi w jednym z moich wcześniejszych akwariów. Patrzyłem wtedy bezradnie, jak glony opanowują moje akwarium, które miało być tak piękne i cieszyć oko, a tymczasem było ono jedynie przyczyną niezadowolenia i poczucia bezsilności. Coraz więcej czytałem, szukałem, wertowałem, aż wreszcie dowiedziałem się, że przyczyną ekspansji glonów może być za mocne światło w moim akwarium, ale również i za słabe światło. Wyczytałem, że za glonami może stać nadmiar azotu w moim akwarium, ale czasem wręcz przeciwnie, jego niedobór. I zgłupiałem już całkowicie. Rodzajów glonów jest wiele, a sposobów walki z nimi także niemało. Jak to wszystko ogarnąć i przy tym nie zgłupieć? Glony w akwarystyce to jeden z najbardziej złożonych problemów i w zasadzie ostateczne pokonanie tego przeciwnika nie jest do końca możliwe. Tego potwora możemy jedynie trzymać w ryzach, w uśpieniu i wtedy nie jest on groźny, ale żeby skutecznie go obezwładnić, należy przede wszystkim zrozumieć zasadę jego działania. Poznać jego zwyczaje i potrzeby, dowiedzieć się, co lubi, czym się karmi, a potem zagnać go do jaskini i nie pozwolić mu więcej z niej wyjść. Glony to w większości organizmy samożywne, które do syntezy substancji organicznych potrzebują światła. Ten prosty fakt daje nam wiedzę, która staje się potężnym narzędziem w walce z wrogiem. Zacznijmy więc od niego. Światło to podstawowy czynnik, którym żywią się glony, więc należy dobrze się mu przyjrzeć w naszym akwarium. Zazwyczaj po prostu za mocne oświetlenie naszego akwarium będzie jedną z najważniejszych przyczyn rozrostu glonów. Ja sam, choć w swoim akwarium glony mam pod kontrolą, ostatnio zauważyłem na tylnej szybie niewielki zielony nalot, który wcześniej, choć także się pojawiał, to jednak teraz nalot ten powstaje zdecydowanie szybciej i częściej muszę czyścić szybę akwarium. Przyczyna? Wszystkie parametry w moim akwarium cały czas pozostawały na tym samym poziomie, ostatnio zmienił się tylko jeden, a mianowicie oświetlenie. Nie, nie dodałem nowej świetlówki, nie zwiększyłem też czasu świecenia. Co zatem się stało? Przyczyną są tu zmieniające się pory roku, a wraz z nimi intensywność światła słonecznego. W akwarystyce często rzecz niemal całkowicie pomijana, ale jakże istotna. Zmiany ilości światła słonecznego wpadającego do naszych mieszkań na przestrzeni roku są naprawdę kolosalne, choć rzadko zdajemy sobie z tego sprawę. Zapewne wszyscy znacie zalecenia, aby nie trzymać akwarium w pobliżu okna. Ale jednak, nawet jeżeli akwarium stoi w najbardziej oddalonym miejscu od okna, to i tak ilość światła odbitego docierającego do akwarium w trakcie lata jest znacznie wyższa niż w ciągu zimy. Zapewne zauważyliście, że ekran komputera w ciągu dnia wydaje się za ciemny. Często musimy go rozjaśniać, natomiast wieczorem, nawet przy włączonym oświetleniu w mieszkaniu, ekran wydaje się za jasny.
Nasze oko dostosowuje się do światła w naszym pokoju, więc nie dostrzegamy różnic w intensywności światła. Nasza źrenica rozszerza się, gdy jest mało światła w pomieszczeniu i wtedy ekran wydaje się nam za jasny. Niektóre ekrany, na przykład w telefonach, mają funkcję dostosowywania jasności ekranu do warunków oświetleniowych. Każdy fotograf obrabiający zdjęcia na komputerze zdaje sobie z tego sprawę, dlatego w miejscu jego pracy powinno być cały czas to samo oświetlenie, bo w innym razie zdjęcia mogą zostać obrobione nieprawidłowo. Długość dnia zmienia się drastycznie w ciągu roku, a wraz z nim znacznie wydłuża się czas intensywnego światła słonecznego wpadającego do mieszkania. Należy to uwzględnić w naszym akwarium, bo spektrum promienia słonecznego jest bogatsze od najbardziej wydajnych świetlówek akwarystycznych i dlatego to, co w zimie nie stanowi bodźca dla glonów, w ciągu lata może już go stanowić. Polecam więc dostosować czas świecenia świetlówek w akwarium do pór roku i intensywności operowania promieni słonecznych. Krótko mówiąc, w lecie powinniśmy świecić krócej bądź słabiej niż w ciągu zimy. Oczywiście wyłączając tutaj pomieszczenia, do których w ogóle światło słoneczne nie dociera, takie jak piwnice, w których oczywiście wielu akwarystów również trzyma swoje zbiorniki. Brak takiej sezonowej korekty to jedna z głównych przyczyn inwazji glonów w akwariach, jaką obserwujemy w okresie wiosenno-letnim. Choć akwaryści walczą z glonami przez cały rok, to jednak właśnie teraz fala glonów szczególnie się nasiliła, co widzicie zapewne na różnych forach i grupach akwarystycznych. A zatem światło, którym większość glonów się żywi, nie może być za mocne. To po pierwsze. A po drugie, zmiany ilości światła w naszych akwariach nie powinny być drastyczne. To znaczy nie należy nagle dołożyć drugiej świetlówki czy zmienić nagle czas świecenia o kilka godzin. Lecz należy robić to tak, aby zmiana była możliwie najbardziej łagodna. Na przykład, jeżeli chcemy wydłużyć czas świecenia, to róbmy to stopniowo, zwiększając go codziennie na przykład o trzydzieści minut. W innym wypadku nagła, skokowa zmiana może być bodźcem dla glonów i wywabić naszego potwora z jaskini. Jednak, jak wspomniałem na początku, czasem również za słabe oświetlenie może być przyczyną wystąpienia w akwarium glonów, takich jak okrzemki i brunatnice. Jak zatem się w tym wszystkim połapać? Otóż każde akwarium jest inne i każde potrzebuje innego oświetlenia, bo wymagania różnych gatunków roślin akwariowych są rozmaite, a do tego światło inaczej rozchodzi się w akwariach głębokich, a inaczej w płytkich. Istnieją co prawda pewne przeliczniki ilości watów oświetlenia przypadających na litr wody, ale nie będę ich tutaj przytaczał. Wystarczy wiedzieć, że czasem w skrajnych przypadkach za słabe oświetlenie może również być przyczyną pojawienia się glonów, ale tylko takich glonów jak brunatnice i okrzemki. A zatem traktowałbym to jako wyjątek od reguły, która mówi, że przyczyną powstawania glonów w zdecydowanej większości przypadków jest za mocne oświetlenie. To tej właśnie reguły należy trzymać się w walce z glonami, gdyż gwarantuje ona już połowę sukcesu.
Przejdźmy zatem do drugiej połowy. Glony do życia, oprócz światła, potrzebują również substancji odżywczych. Potrzebują mikro- i makroelementów. Związki azotu oraz fosforu to najlepsza pożywka dla glonów. A zatem, jeżeli chcemy uniknąć zakwitu glonów, utrzymujmy żyzność wody w naszym akwarium na możliwie niskim poziomie. Wydaje się to proste i faktycznie takie by było, gdyby nie rośliny w naszym akwarium, które do życia w takim samym stopniu jak glony potrzebują zarówno światła, jak i substancji odżywczych. Dochodzimy więc tutaj do paradoksu, bo chcemy, aby rośliny pięknie nam rosły, ale żeby równocześnie glony były w odwecie. Co zatem robić? Czy może być wilk syty i owca cała? Może. Należy jednak spojrzeć na nasze akwarium jak na batalię glonów z roślinami. Zarówno jedne i drugie mają podobne potrzeby, a zakwit glonów w akwarium to znak, że wojnę przegrywają rośliny. Zasada jest prosta. Rośliny to wyższe organizmy niż glony i są doskonale przystosowane do pochłaniania substancji odżywczych. Jednak mają one swoje moce przerobowe. Jeżeli w akwarium będzie za dużo nawozu, to rośliny nie będą w stanie go w całości wykorzystać i tu pojawi się szansa dla glonów, które stopniowo zaczną przeciągać linę na swoją stronę, tłamsząc rośliny. A zatem, jeżeli nasze akwarium ma podłoże z ziemi ogrodowej lub substratu nawozowego, lub nawóz wlewamy do akwarium w postaci płynnej, to miejmy się na baczności i róbmy to z głową. Żyzne akwarium koniecznie musi być bujnie obsadzone roślinami, które będą konsumowały praktycznie wszystkie zasoby substancji uwalnianych w naszym akwarium, tym samym trzymając w szachu glony. Doskonale sprawdzają się tutaj rośliny szybko rosnące, gdyż pochłaniają one najwięcej substancji z wody, szybko przetwarzając je na swoją tkankę. Jednak trzeba pamiętać, że nawóz w naszym akwarium stanowią także związki azotu i fosforu powstające w akwarium z resztek pokarmu, odchodów ryb oraz martwych organizmów roślinnych i zwierzęcych. Związki te w nadmiarze stanowią doskonałą pożywkę dla glonów. Dlatego niezwykle ważne jest utrzymanie tych związków na możliwie niskim poziomie, tak aby rośliny niemal w całości je pochłaniały, nie pozostawiając nic dla glonów. Jak to osiągnąć? Podstawą jest wydajna filtracja. Rola dobrego i wydajnego filtra w akwarium jest nie do przecenienia. Filtr powinien wielokrotnie w ciągu godziny przefiltrować całą wodę w akwarium, a oprócz tego posiadać jak największą powierzchnię biologiczną, co zapewniają nam odpowiednie porowate wkłady. Odpowiednia filtracja zapewnia czystą wodę w akwarium, dobre parametry, a co za tym idzie dobrą kondycję ryb, a także minimalizuje szanse wystąpienia glonów.
Bardzo skutecznym sposobem pozbywania się związków azotu i fosforu będących pożywieniem dla glonów są także regularne podmianki wody w akwarium w ilości około trzydziestu do czterdziestu procent wody tygodniowo. Filtry zazwyczaj nie są w stanie usunąć wszystkich szkodliwych związków z naszego akwarium, a szczególnie jeżeli mamy w nim bogatą obsadę ryb. Po pewnym czasie szkodliwe związki zaczną się gromadzić w naszym akwarium, a proces ten będzie tym szybszy, im więcej mamy ryb w akwarium oraz im więcej pokarmu wrzucamy do wody. Być może zauważyliście, że w ostatnich czasach nad stawami w parkach miejskich pojawiły się tablice informacyjne zabraniające karmienia kaczek chlebem. Na niektórych nawet można spotkać szczegółowe wyliczenia, ile ton glonów w wodzie pojawi się po wrzuceniu do niej kilograma chleba. Nie ma nawet większego znaczenia, czy kaczki zjedzą ten chleb, czy pójdzie on na dno, bo tak czy inaczej, prędzej czy później, finalnie w takiej czy innej formie chleb i tak trafi do wody, użyźniając ją i powodując zakwit glonów oraz różnych wodnych chwastów. Świadomość człowieka o tym, jakie zagrożenie dla ekosystemów wodnych niesie zbyt żyzna woda, niewątpliwie wzrasta. Karmienie kaczek chlebem to tylko promil szkód, jakie człowiek wyrządza wodzie. Największe zagrożenie niosą nawozy rolnicze spływające z pól do rzek wraz z deszczem, a także zanieczyszczenia komunalne. Woda w rzekach i akwenach użyźniona w ten sposób szybko staje się zielona, glony kwitną, pozbawiając wodę tlenu i powodując obumieranie organizmów, ryb i całego ekosystemu. Ten sam proces zachodzi w akwariach zbyt użyźnionych nawozami dla roślin, odchodami ryb, resztkami pokarmu oraz martwymi roślinami. Karmienie ryb w akwarium jest tutaj odpowiednikiem karmienia kaczek w parkowych akwenach. Naszym celem zatem jest utrzymanie poziomu nawozu w naszym akwarium dokładnie na takim poziomie, jakiego potrzebują rosnące w nim rośliny. Każde wykroczenie ponad ten limit stanowić będzie tylko zachętę dla uśpionych glonów. Utrzymanie równowagi biologicznej w akwarium to podstawowe zadanie każdego akwarysty. Dla pozbycia się glonów oraz zapobiegania ich powstawaniu ma to kluczowe znaczenie. Akwarium to wspaniały biologiczny mechanizm przypominający szwajcarski zegarek. Wszystko musi być w nim idealnie do siebie dopasowane, bo nawet niewielkie zaburzenia precyzji mogą powodować zgrzyty. Każdy musi sam przyjrzeć się swojemu zbiornikowi i sam zdiagnozować, w którym miejscu jego mechanizm zawodzi. Jeżeli mamy za dużo ryb, to wzrasta rola filtracji i regularnych podmianek wody. Mała ilość roślin lub ich całkowity brak, jak na przykład w niektórych akwariach Malawi, również niesie ze sobą konsekwencje. Ja zauważyłem u siebie w akwarium Malawi poprawę jakości wody i znaczne spowolnienie pojawiania się glonów na szybach, odkąd umieściłem w akwarium dużą kryptokorynę karbowaną.
Rośnie ona szybko i skutecznie wychwytuje z wody związki azotu i fosforu. Skutek widoczny był gołym okiem. Choć glony w moim akwarium nigdy nie stanowiły większego problemu, to musiałem jednak czyścić szyby w rogach akwarium, gdzie jest największe naświetlenie, raz w tygodniu. Teraz glony praktycznie się nie pojawiają, a jeśli już to robią, to bardzo nieśmiało. Wyraźnie widać, że kryptokoryna skutecznie wyjada substancje odżywcze, nie pozostawiając praktycznie nic dla glonów. Oprócz tego nie przesadzam z oświetleniem, szczególnie teraz, gdy dzień jest długi, a światło słoneczne intensywne. Trzeba jednak zauważyć, że glony w akwariach typu malawi nie zawsze stanowią utrapienie, a dla wielu malawistów są wręcz obiektem pożądania, gdyż pyszczaki żywią się niektórymi glonami i chętnie zeskrebują je z kamieni. Niektórzy hodowcy zalecają wręcz wyhodowanie sobie w malawi zielonego dywanu, zachwalając jego walory estetyczne. Jednak glon porastający szyby stanowi już raczej przykry widok, a wielu malawistów zmuszonych jest z jego powodu częściej czyścić szyby, nawet każdego dnia. Ja jestem na to zbyt leniwy, dlatego całkiem zrezygnowałem z glonów w moim malawi. Istnieją także skuteczne środki chemiczne pomagające w walce z glonami. Sam stosowałem jeden o nazwie Algen Stop General, gdy miałem zakwit glonów. Warto stosować je doraźnie, jeżeli mamy już bujny zakwit glonów w akwarium i chcemy szybko go zlikwidować. Jednak należy pamiętać, że jest to lekarstwo leczące skutek, a nie przyczynę. Taka kuracja może potrwać nawet kilka tygodni i może wspomóc cały proces usuwania glonów i przywracania równowagi biologicznej w akwarium, ale konieczne będą jednak równoczesne korekty w całym mechanizmie powstawania glonów, o którym mówiłem wcześniej. Tylko zrozumienie i poznanie tego mechanizmu daje nam szansę na skuteczne rozwiązanie problemu glonów. Daje nam wiedzę i świadomość, dzięki której możemy kontrolować nasze akwarium. Rozumienie zachodzących procesów jest zawsze bardziej wskazane niż stosowanie się do prostych recept bez głębszej refleksji. Dlatego na nim starałem się skupić w dzisiejszym nagraniu. Temat jest złożony i skomplikowany i nie sposób dać każdemu prostą receptę. Upraszczając, można oczywiście powiedzieć, że glony w akwarium powoduje za słaba filtracja, za mocne lub za długie świecenie, za mało roślin w akwarium, zbyt żyzna woda. Jednak takie wyliczenie będzie tylko zbiorem pustych frazesów tak długo, jak długo nie zagłębimy się w prawdziwy sens i znaczenie tych słów. Żyjemy w czasach internetu, komputerów i smartfonów. Jesteśmy niecierpliwi, chcemy szybko otrzymać proste recepty. A tymczasem, jak mówi stare mądre przysłowie, akwarystyka to hobby dla cierpliwych, a pośpiech wskazany jest tylko przy zbieraniu wody z podłogi. Świat jest złożony, a proste odpowiedzi rzadko są prawdziwe. Mam nadzieję, że choć trochę przybliżyłem Was do rozwiązania tego skomplikowanego problemu, jakim są glony w akwarium. Bardziej chciałem wskazać Wam drogę, niż podawać proste rozwiązania, bo zawsze lepiej jest dawać wędkę niż rybę.
Bardziej chciałem zachęcić Was do własnych poszukiwań, czytania, budowania wiedzy, bo nasza akwarystyczna przygoda będzie tym głębsza, im głębsza wiedza i zrozumienie. Każde akwarium jest inne, ale jednak podstawowe procesy zachodzące we wszystkich akwariach są te same, dlatego tak warto je poznawać. Akwarium jest naprawdę piękne dopiero wtedy, gdy zamiast być tylko ozdobą, staje się przyczynkiem do poznawania fascynującego świata przyrody i niezwykle złożonych powiązań w nim zachodzących. Od najmniejszych bakterii przez bujne rośliny, aż do pięknych ryb. Każdy trybik w tej machinie pełni swoją funkcję. Natura pracowała nad tym dziełem miliony lat, a my możemy podziwiać ten cudowny teatr życia, zasiadając przed szklanym zbiornikiem. To jest właśnie magia akwarystyki.